Siema, dzisiaj wam pokażę maksymalną prędkość hulajnogi Kukirin G2 Pro po przebiegu, już wam mówię, 1121 km. Dobrze, a więc zaczynamy. I z góry przepraszam za tą słabą grafikę. Jest 40 prawie. No, słabo. Okej. Jest 43. No dobrze, więc widzieliście, jak to wygląda. Jest takie 34, znaczy 43 na godzinę, no tak. Tak słabo, powinno być 45, no. No, widzicie sami, jak to jest. Dobra, to to wszystko. To cześć.